Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. E, dzisiaj e, mamy już trzeci tydzień kwietnia, a ja przychodzę do Was z podsumowaniem marca. <laughs> I w ogóle się wahałam, czy dawać to podsumowanie, bo przeczytałam tylko cztery książki w marcu, ale z kolei kwiecień jest dosyć obfity, więc żeby ich nie stracić, to muszę i tak nadrobić te cztery. Wiecie, o co chodzi. Bo jakby jeżeli przesunę te cztery książki na to podsumowanie, to filmik będzie bardzo długi. Więc jednak powiem o czterech książkach, które przeczytałam w marcu, a podsumowanie kwietnia będzie po prostu podsumowaniem kwietnia. Yy, Później właśnie pomyślałam sobie, że w sumie to mój kanał, więc mogę robić na nim co chcę. Czasem zapominam, że to jest mój kanał i mogę robić na nim co chcę. To jest bardzo duża władza. Mam bardzo dużą władzę. I pierwszą książką, którą udało mi się przeczytać w marcu, to skończyłam wreszcie po tygodniach męczenia się i bolączki i w ogóle wszystkiego, Rządy Wilków Leigh Bardugo, czyli właściwie chronologicznie idąc w tej chwili ostatnią wydaną książkę z uniwersum Griszów. Żywoty Świętych jeszcze są, ale to jest chyba dodatek, nie? Więc tym samym zakończyłam swoją na razie przygodę z uniwersum, natomiast widziałam, że w planach jest trzecia część Szóstki Wron i też e, ta część się kończy tak, że domyślamy się, o czym będzie trzecia część Szóstki Wron. Zamysł jest dosyć ciekawy, dlatego że w ten sposób troszeczkę Leigh Bardugo na, na nas wymusza czytanie innych jej książek, wiecie. Bo w tej chwili, jeżeli przejdziemy z drugiej części Szóstki Wron, nie czytając Króla z Bliznami i Rządów Wilków od razu do trzeciej części, to będziemy mieli troszeczkę taki przeskok, w którym nie będziemy do końca wiedzieli, co się dzieje. Rozumiecie, o co chodzi. W każdym razie tutaj mamy kontynuację tego, co się dzieje w Królu z Bliznami, czyli w książce, która opisuje właściwie to, w jaki sposób Nikolaj próbuje podnieść królestwo, podnieść Rawkę po wojnie i jakie ma z tym trudności związane. Pierwsza część tej dylogii właśnie, czyli Król z Bliznami, kończy się trochę tak... Nie do końca mi się podobało to zakończenie. I też później mamy konsekwencje tego, jak to się kończy. I to też mi się nie do końca podobało, dlatego ja też nie jestem największą fanką tej dylogii, po prostu ze względów fabularnych, które tu się dzieją, nie ze względów na to, jak książka jest napisana, czy, to, czy ze względów na bohaterów, którzy tu występują, tylko ze względów właśnie fabularnych. Natomiast mam też trochę y, innych obiekcji niestety co do tej książki. Y, przede wszystkim nie czytało się jej tak płynnie jak y, na przykład właśnie Szóstka Wron. Miałam bardzo duży przestój na środku i on wynikał z mojego braku zainteresowania po prostu. Ciężko było mi się wbić w tą książkę.
Trochę mam momentami wrażenie, że ona jest po prostu za długa i to trochę, trochę po prostu hamowało mój entuzjazm. Bo tak naprawdę jedyne, jedyną rzecz, do której gdzieś ja tu miałam więcej entuzjazmu, to może sam Nikolaj, chociaż momentami też byłam trochę rozczarowana Nikolajem tutaj, dlatego że w trylogii Griszów i też w Szóstce Wron się tam chyba w Królestwie Kanciarzy pojawia przez chwilę. Mamy do czynienia z takim mężczyzną, który mm, jest jakiś, a tutaj on tą jakość traci. I wiem na rzecz czego, na rzecz tej niepewności, która się w nim rodzi, tego jak dużo ma do roboty, ale ja nie widziałam tego momentu przejścia, w którym on zaczął wątpić. I trochę mi się to nie podobało, dlatego że nie uwierzyłam w to po prostu. Dla mnie to była zupełnie inna osoba tutaj, a wcześniej. Bo tak naprawdę najwięcej wątpliwości powinien mieć właśnie, chociaż może też nie było na to czasu, na posiadanie wątpliwości w czasie wojny, ale gdzieś tam troszeczkę nie odpowiadała mi ta postawa takiego zagubionego mężczyzny. Trochę za bardzo momentami to było widoczne. Gdzie jest ten Batman, ten drugi Kaz Brekker, wiecie o co chodzi? Jakby Nikola jest, był zawsze taką postacią, która gdzieś tam była bardzo... Mm, ukrywała te swoje wątpliwości. A jego powierzchowność była bardzo pewna siebie. I tutaj trochę to się sypie. Rozumiem na rzecz czego, widzimy człowieka, ale brakowało mi tego momentu przejścia, trochę większego jednak. I przez to tak trochę mało w to wierzyłam, ale myślę, że to jest chyba moje subiektywne zdanie, że mało osób ma takie zdanie co do tego. E, natomiast mamy tu też inne perspektywy, bo mamy perspektywę Zoi jeszcze e, i mamy perspektywę Niny. I Nina też miała... <laughs> Nina w ogóle w tych książkach, ona... Mm, brakuje jej tego, co miała w Szóstce Wron trochę też. Nie wiem. Inna jest, zupełnie inna. Brakuje mi tego takiego... Znaczy ciągle jest tą samą osobą, widzimy to. I ja wiem, jakby ze względu... Ci, co wiedzą, jak kończą się Królestwo Kanciarzy, to ci wiedzą, że też Nina jakby musi być postacią dynamiczną, bo na niej sytuacja, która się wydarzyła, wymusza na niej tą dynamiczność. Ale trochę tak, no nie wiem, trochę się wynudziłam, tak prawdę mówiąc. I tyle właściwie. Sama końcówka przewidywalna, to co się dzieje tam właśnie w obrębie Niny. A, już to widzieliśmy, w sensie jakby to już było. W Szóstce Wron i w Królestwie Kanciarzy. No więc tak średnio. Jakby była trochę krótsza, ze sto stron, to może. Ale tak to, prawdę mówiąc, nie było to... Nie była to jakaś przygoda taka, jaką się spodziewałam, że będzie. Król z bliznami podobał mi się bardziej. Zdecydowanie Rządy Wilków były okej, ale kolejną część Szóstki Wron na pewno przeczytam. Chociaż mam momentami takie wrażenie, że Trochę zrobiliśmy taką regresję. Leigh Bardugo była na topowym etapie swojego pisarstwa przy pisaniu właśnie Królestwa Wron, Królestwa Wron, Królestwa Kanciarzy i Szóstki Wron, a później trochę to opadło, dlatego że ona chciała więcej, a już trochę więcej nie potrafiła wycisnąć po prostu z tych, z tego świata. Mogłaby, ale coś nie za bardzo w tą stronę bym szła. Z, z tym po prostu, co tu się dzieje. Okej, <laughs> okay. To tyle właściwie. No i miałam taki kwiecień, w którym kończyłam, kończyłam książki, które już zaczynałam wcześniej i może to mnie trochę przystop- przystopowało czytelniczo, dlatego że wiedziałam, że muszę skończyć coś, co już mam zaczęte i trochę mnie to stopowało z pójściem dalej momentami i właśnie te Rządy Wilków też bardzo mnie zmęczyły. Ale Hobbit może mnie tak nie zmęczył bardzo, bo skończyłam też Hobbita. Yy... I po skończeniu Hobbita mogłam wreszcie zacząć Władcę Pierścieni, co już widzieliście pewnie, jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, bo ostatnio dosyć dużo się pojawia tam różnych tematów związanych z Władcą Pierścieni. W tej chwili czytam Dwie Wieże, więc też mam nadzieję, że w podsumowaniu kwietnia Wam trochę więcej na ten temat powiem. Ale wracając do Hobbita. Um, Hobbit. Czyli myślę, że dobrze znana historia Hobbita, Bilba, który wraz z krasnoludami wyrusza na wyprawę do góry, gdzie jest smok Smaug, żeby zdobyć te wszystkie bogactwa, które się tam znajdują. To w dużym skrócie. Jest to typowa książka, która wokół siebie buduje taką literaturę drogi. Jest dużo wędrówki, jest dużo takich opisów tej wędrówki, która jest tutaj bardzo istotna. Jest też literaturą, która ma bardzo taki... nie ma współczesnego języka i mimo że ona jest skierowana do dzieci, to y, troszeczkę y, i nawet momentami centralnie do dzieci, bo jest pisana na zasadzie takiego opowiadania o sobie, nie? Że siedzę z tą drugą osobą i jej opowiadam powieść. No, taka jest narracja tutaj i nawet te zwroty czasami są do czytelnika bezpośrednie, trochę jak w opowieściach z Narnii też tak jest momentami. W każdym razie, do czego dążyłam to, bo chciałam jakąś konkluzję z tego wysunąć, o czym Wam mówię w tej chwili. Momentami ten język jest taki bardzo mocno ciężkawy, bym powiedziała. Jest. Jest, mimo że to jest, jest skierowane do dzieci. We Władcy Pierścieni tego nie zauważyłam, ale tutaj trochę mi się ciężko to czytało. Wydaje mi się, że audiobook byłby tutaj wskazany, jeżeli ktoś chciałby przeczytać. Natomiast sama powieść mi się podobała. Oczywiście, że mi się podobała. Ja jakby bardzo lubię Śródziemie, bardzo jestem zainteresowana tym, co się tam dzieje i też e, I też podoba mi się jakby połączenie tego wszystkiego, że od Hobbita wyszliśmy i później zbudowaliśmy całą historię o pierścieniu. Tutaj mamy początek tego wszystkiego. Bardzo oczywiście podoba mi się sławna scena z zagadkami. Jest, jest ekstra. Jest dużo takich scen właśnie, które bardzo mocno nawiązują do późniejszej fabuły Władcy Pierścieni. Więc jakby bardzo klasyczna powieść, która mnie się wydaje, że, że dużo ludzi nie doceni tak jak powinno, ale była bardzo w porządku. Mimo wszystko jakby ja bardziej jestem fanką Władcy Pierścieni. Natomiast sam Hobbit podobał mi się i podobała mi się bardzo finałowa scena, w której pojawia się właśnie smok i to ten Bard i tam wiecie, tam dalej rozgrywa. Lub nie wiecie, jeżeli nie wiecie, to przeczytajcie, bo naprawdę bardzo polecam. Niesamowite w ogóle, że z takiej książki powstał taki film. Jakby, come on. <laughs> No ale to jest już inna, inna jakby, na inną pogadankę y, temat. Czy coś jeszcze? Coś chciałam jeszcze powiedzieć, ale nie pamiętam właśnie co. Może te znaczniki mi pomogą. A, wiem co. Chciałam powiedzieć, że um- umiem wszystkie imiona krasnoludów na pamięć z Hobbita. Ale nie wiem, czy już pamiętam. Poczekajcie, uwaga, mówię. Dwalin, Balin, Kili, Fili, <laughs> Dori, Ori, Nori, yy, Dwalin, Balin, Kili, Fili, Ori, Dori, Nori, Bimbur, Bombur, Bofur i zapomniałam o dwóch. Dwóch takich. A, i Oin i Gloin. Dziękuję operatorowi. Oin i Gloin i Thorin Dębowa Tarcza. Dziękuję. Prawie się udało. Dawno tego nie powtarzałam. Nie ćwiczyłam przed tym filmikiem, więc tak, to jest mój skill właśnie, który <laughs> wyciągnęłam z tej powieści. Eee, no tak, w ogóle zapomniałam o najważniejszym krasnoludzie, bo przecież Gimli jest synem Gloina? Gimli jest synem Gloina, więc zapomniałam o najważniejszym krasnoludzie, który spłodził krasnoluda, który później był najbardziej znanym krasnoludem wśród wszystkich krasnoludów. Dobra, nieważne, idziemy dalej, bo zostały dwie książki, więc ja czuję, że mogę się rozgadać. Eee, bardzo lubię z Wami spędzać czas ogólnie. To jest moje top trzy spędzania wolnego czasu, nagrywanie dla Was filmików. Eee, trochę gorzej z montowaniem, ale to już inna sprawa. Dalej słuchałam książki. Słuchałam książki, ona była średnia, ale i muszę o niej powiedzieć, więc jakby yy, możecie się uzbroić w cierpliwość. Później dojdziemy do czegoś, co też było średnie, ale ogólnie jeżeli mnie lubicie, to sobie zostańcie i pooglądajcie filmik do końca. E, tak, przesłuchałam książkę, która, którą mi poleciła moja współlokatorka i były to Pragnienia Serc Victorii Black. To jest taki romans trochę, nawet całkiem bym powiedziała. Um, o dziewczynie, która się zajmuje, pracuje w bibliotece i później jakiś ziomek ją podrywa, ale ona mówi, że nie chce z nim być, ale później się przyjaźnią i później jadą do jego rodziny dziwnym splotem przypadków, później się robi z tego zagadka kryminalna, a na końcu są razem.
I to wszystko. W sumie tak nie byłoby najgorzej właściwie, ale też nie było najlepiej. Ja to wiecie. Jak romans się nie dzieje w szkole, to ja go nie doceniam. Tak jak powinnam. Dlatego czytam powieści młodzieżowe. <laughs> Nie no, ogólnie książka okej, ale nie w moim stylu totalnie jakby, więc sam jakby motyw budowania postaci i to wszystko było w porządku, ale po prostu to nie była książka dla mnie i tyle. Jakby totalnie subiektywnie. Natomiast jeżeli ktoś chce odpocząć na przykład na wakacjach, gdzieś przy koc- na kocyku czytając książkę, to myślę, że się nada do tego jak najbardziej. Natomiast wydaje mi się, że mam swoje... In- potrafiłabym wskazać romanse, które mnie się bardziej podobały niż ten. Tak. Więc w sumie tyle. Nie wiem, co tu więcej powiedzieć, e, dlatego że właściwie... Właściwie nie mam nic więcej do powiedzenia. Też takie dramaty rodzinne nie są do końca czymś, co ja lubię. Chociaż czasami lubię, ale nie w taki sposób, w jaki tu było to przedstawione. Um, więc właściwie tyle. Trochę też wymęczyłam tą książkę już na koniec, ale właściwie jak już sprzątałam, to nawet nieźle się jej słuchało, więc ciężko mi powiedzieć, ona była bardzo nierówna. Momentami mnie nudziła, momentami byłam bardziej zainteresowana, ale całość uważam, że pod względem warsztatowym prezentuje się nie najgorzej, więc tutaj muszę powiedzieć, że nie było źle pod tym względem. Że to nie powiedziałabym, że ta książka to był gniot, o tak. Bo była spoko napisana. Więc jeżeli czegoś takiego szukacie, to, ym, to Wam ją polecę. Tak. I tyle właściwie. I idziemy do ostatniej książki, yy, którą była powieść młodzieżowa, yy, którą kupiłam yy, na jakichś targach książki, we Wrocławiu chyba. Jest to To może być każdy Katie Zhao. I to była dosyć spoko książka, tylko jedyny mankament to to, że ona jest yy, źle wydana. O, pokażę Wam. <laughs> Więc ogólnie to mm, czytałam ją, czytałam, czytałam i nagle widzę, że są odwrócone literki do góry nogami i musiałam iść naprzód, obrócić <laughs> i czytać tak. I w ogóle czytałam tak w miejscu publicznym, więc pewnie ktoś pomyślał, że coś jest ze mną nie tak. Miałam tylko odwróconą książkę. Jeżeli ktoś mnie widział, to, to sorry. W każdym razie o co tu chodzi? Chodzi tutaj o to, że mamy taki ala kryminał. Dzieje się on w szkole i mamy czwórkę bohaterów głównych, którzy, których koleżanka po prostu ginie, umiera. No i oni zaczynają dostawać takie maile z pogróżkami na takim czacie zbiorowym szkolnym, że jakoby ten człowiek, co wysyła, wiedział o jakichś ich sekretach, więc to jest taki motyw dosyć znany nam z bardzo, bardzo wielu filmów i seriali, na przykład z Pretty Little Liars, z takich zna- z bardziej znanych seriali. Też um, dużo jest takich, że ginie uczennica w szkole i coś tam. To swojo, swoje, swojego czasu było bardzo takim motywem mm, sławnym. Był duży hype na ten motyw, Boże, jak to się mówi po polsku. Popularnym bardzo motywem było swojego czasu. No i tyle właściwie. I oni dostają te maile i tutaj jest to, co mi się podobało w tej książce, to był taki motyw um, tego, jak uczniowie bardzo dużo poświęcają temu, żeby w przyszłości być kimś. Co tak naprawdę nie jest ważne, bo yy, wiecie, szkoła to jest szkoła. Oczywiście trzeba zawsze ciężko pracować, ale to nie, nie, nie jest warte aż wylewania aż tylu potów. I tutaj jest to przedstawione bardzo wyraźnie, jak te dzieci bardzo dużo podejmują decyzji tylko po to, żeby coś osiągnąć w życiu. A tak naprawdę oni mają po szesnaście lat, więc jeszcze zdążą swoje osiągnąć milion razy i dziesięć tysięcy razy. A jakby ta presja, którą budują, bo ta szkoła jest bardzo sławna i słynna i to jest szkoła taka, wiecie, prestiżowa, to jakie oni decyzje właśnie podejmują przez to, żeby gdzieś osiągnąć jak najlepsze wyniki, później wpływają na to, kim, kim oni, na ich psychikę po prostu, bardzo mocno. I tutaj ten motyw jest bardzo istotny i bardzo mi się podobał. Ja ogólnie lubię takie książki, natomiast przyznam szczerze, że już po tym czasie bardzo mało z niej pamiętam, więc to jest duży minus, bo teraz próbuję Wam coś powiedzieć i tak muszę jeszcze poukładać sobie wszystko w głowie. Natomiast sama książka była bardzo okej, bardzo przyjemnie się ją czytało. To jest książka na jeden dzień, żeby sobie przy niej odpocząć, więc tutaj ją zarekomenduję właśnie, jak ktoś chce sobie odpocząć przy książeczce, przeczytać, obrzydliwe słowo, przy książce, przeczytać i po prostu zaczerpnąć trochę wolności, można tak powiedzieć, w swojej głowie, space'u, no to wtedy przestrzeni, o, no to wtedy może sięgnąć właśnie po taką książkę. Będzie druga część, bo tak się kończy, jakby miała być druga część, więc ja na pewno po nią sięgnę. Natomiast czy jest to jakaś wygórowana literatura? No nie, ale zdecydowanie miło się przy niej odpoczywało. No i to tyle. Więc yy, zapraszam Was na mojego Instagrama i Goodreadsa. Tak na koniec, linki oczywiście jak zwykle macie w opisie. Przepraszam, że tak długo czekaliście na podsumowanie marca, yy, natomiast yy, gdzieś tam mi się umknęło to. Myślałam, że zrobię je z kwietniem, ale zmieniłam zdanie i tak dalej, i tak dalej. Już mówiłam Wam to na początku, więc wybaczcie mi.
I tyle. Napiszcie mi, co wy czytaliście w marcu, jeżeli jeszcze pamiętacie, co czytaliście w marcu. A jak nie pamiętacie, to napiszcie mi ostatnią książkę, którą oceniliście wysoko. I dlaczego? Napiszcie, dlaczego Wam się podobała ta książka. I tyle. Życzę Wam miłego tygodnia. Hej!